Yy, Dlaczego przybył pan dzisiaj do sądu?
Żeby wesprzeć człowieka, który jako jeden z niewielu potrafił powiedzieć głośno i otwarcie to, że obrażono jego uczucia religijne.
Prawdopodobnie, tutaj tak słyszymy w kuluarach, postępowanie zostanie umorzone przez sąd. Jeśli tak będzie, co pan sądzi o takiej decyzji?
To znaczy, z tego co się orientuję, to jest problem, czy to nadaje się do sądu karnego, w tym, w tym sensie. No, uważam, że jest to yy, nie tylko sprawa cywilna, ale i w tym sensie karna, że to dotyczy to przepisów prawa, które są yy, przepisami obowiązującymi nie tylko w, w, w prawie cywilnym, ale i karnym, bo to jest traktowanie na równi z przestęp- no, jako normalne przestępstwo, a nie tylko to, że ktoś kogoś obraził.
Czyli dla pana, oczywiście nie przesądzając i, i nie wydając wyroku, jak najbardziej kwalifikuje się to jako przestępstwo.
Nie, według mnie nie kwalifikuje się to. Znaczy tak traktowane są na przykład wszystkie przestępstwa dotyczące religii żydowskiej na przykład. Jaka jest różnica między religią katolicką a religią żydowską czy islamską na przykład? Już, nie, już nawet, nawet nie mówiąc o islamie, bo to skończyłoby się pewnie inaczej, gdyby próbował coś zrobić z Koranem. Ale skoro traktujemy religię żydowską, a mamy przykłady przecież spraw, które dotyczyły kwestii żydowskich, obrazy uczuć i były to w trybie karnym, to przepraszam, dlaczego jesteśmy my jako katolicy, którzy jesteśmy większością, traktowani gorzej niż religie, które są mniejszościowe w państwie?
Czy uważa pan w takim razie, że katolicy są w Polsce dyskryminowani?
No, z tego punktu widzenia można by powiedzieć, że tak, no, skoro obraza, obraza religijna innej wiary, która jest w mniejszości, jest uznawana, a ta, która jest no, podstawą budowy państwa, jak chrześcijanie, znaczy to tożsamości narodowej nie, no to tym samym można powiedzieć, że jesteśmy w jakiś sposób dyskryminowani. Paradoks, ale wygląda na to, że w Polsce paradoksy są normalne.
Jak ważna jest to sprawa, ta...
To znaczy, ona jest o tyle ważna, że ona pokazuje, że są pewne granice wolności i tych granic wolności nie wolno przekraczać. I, nie, i nikomu ich nie wolno przekraczać. Bo owszem, można krytykować, można się z czymś nie zgadzać, można mieć inne poglądy, ale są granice możliwości, granice krytyki. To, to już nawet nie powiem, trudno powiedzieć, że to była jakaś krytyka.
Bo to jest próba analizy w tej chwili ze strony tamtych, to idzie to, że wolno, wolno krytykować taką i taką religią, to jego ekspresja wyraża się w ten sposób. Z tym, że w momencie, kiedy no jest to chyba człowiek, który jakiś poziom przynajmniej świadomości ma, co jest krytyką, a co jest wkroczeniem na, na tereny zastrzeżone do odczuć religijnych. To znaczy tak jakby ktoś komuś odbierał najwyższą wartość. I gdybym się też zapytał, czy jak gdybym miał jakąś wartość, którą on uznaje za swoją najwyższą, sposponował, to znaczy, czy on by się z tym zgodził, on uważał, żeby to jest normalne. Bo i w tym momencie, gdyby kto uznał za rzecz normalną, to tym samym by się przyznał, że to nie jest dla niego wartość. Także tu pewna pułapka logiczna jest bardzo wyraźna i, i myślę, że warto też o tym, na ten temat mówić.
Czy jest to ważna i być może precedensowa sprawa, prawda?
Jest to precedensowa, to znaczy ono pokaże, że są pewne granice, których nie wolno przekroczyć i przy, są osoby, które i być może się w pewnym, w pewnym czasie również okaże, że nie, nie będzie to w, w jakiś sposób zamanifestowane, że tych osób jest więcej. Na razie póki co nie, nie ma próby zrobienia wokół tego podobnej historii, które miały miejsce już w innych sprawach, nie tylko religijnych, gdzie zostały chowane zarówno media, jak i całe społeczeństwo.
Ale uważa pan, że ten kaliber tej sprawy jest wystarczający, żeby wzbudzić większą ogólnopolską wręcz dyskusję na temat tego, co wolno, czego nie wolno?
Nadaje się do tego. Wystarczające. Jeżeli zgadza, zgadza się, zgadza się, zgadza się, to znaczy, bo tutaj są konkretne rzeczy, tutaj nie ma domniemania, tu jest wyraźnie powiedziane i to expressis verbis powiedział, że tu nie ma wątpliwości praktycznie rzecz biorąc. Tak jak nie było wątpliwości przy wczorajszej bramce strzelonej, tak tutaj nie ma żadnych wątpliwości, mimo że sędzia tego nie widział. Nie?
Czyli umorzenie będzie dla pana dużym rozczarowaniem?
To znaczy umorzeniem będzie trochę za, na pewno zawodem i umorzenie sprawy pokaże, że jest lęk podejmowania decyzji w tych sprawach. To znaczy najlepiej schować głowę w piasek, metoda strusia jest najwygodniejsza.
Ale to chyba nie koniec, prawda? Bo, bo tak by...
No myślę, że nie, nie, no to w tym momencie będzie na pewno odwołanie i to ja, ja wierzę, że y, będzie się to w kontynu...
Żeby doszło do jakiegoś finału, żeby było wiadomo, czy wolno, czy nie wolno, bo ma być jakiś punkt odniesienia, prawda?
Tak, znaczy musiałby, tak, tak, to znaczy czy są granice, tak jest, czy są granice, czy ich nie ma. I, i w tym sensie byłaby to sprawa równie precedensowa, ale pokazująca, w którym miejscu jesteśmy cywilizacyjnie nawet.